Cześć, witam wszystkich oto w kolejnym odcinku Zagrajmy w The Binding of Isaac właśnie z Wiśnią. W dzisiejszym odcinku będziemy lecili po prostu challenge'em Purist. Czemu by nie? Jak najwięcej rzeczy trzeba sobie odblokować, żeby były właśnie w ranach, ale z tydzień na tydzień dostaję coraz więcej komentarzy, coraz więcej lajków dostaję pod filmami i coraz częściej mi podsyłacie fanarty. Teraz mam trzy fanarty od dwóch osób, e, dwie fanarty mi właśnie podesłała Class T Storm. E, tutaj, tutaj proszę. A szczęście wiśni, szczęście wiśni to jest takie... Jest to słodkie, jest to słodkie, jest to takie prawdziwe, bo wiśnia po prostu siada po... i zawsze ma szczęście w każdym ranie. I to jest drugi właśnie rysunek. Dodam, że obydwa rysunki są wykonane właśnie w Paincie, a także jest trzeci fanart, trzeci fanart właśnie od Gebela. Już wcześniej były właśnie pokazywane też od niego fanarty, naprawdę bardzo fajnie rysuje, tylko że to już nie jest rysunek wykonany w Paincie, a natomiast jest wykonany w Gimpie, naprawdę dobrze. Ja będę musiał kiedyś zrobić odcinek dosłownie tak jak zrobił Isamu Let's Play Paint i pokazać wam, na jakim poziomie są moje umiejętności rysowania i tak dalej. Zresztą cieszy mnie fakt, że jak mi podsyłacie tutaj właśnie fanarty, to nie ma przeważnie słabych fanartów, no. <laughs> Tak na dobrą sprawę, nie ma słabych fanartów. Fajnie rysujecie i oby tak dalej, polepszajcie po prostu swoje umiejętności rysując dalej, nie? Właśnie o to chodzi. W challenge'u The Purist, nie wiem co odblokowujemy, przekonam się tradycyjnie zawsze jak to przejdę. <laughs> Bo, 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 bo nie lubię sobie spoilerować, naprawdę. Wolę sobie po prostu przejść challenge i potem główkować. A co to do cholery jest? A znajdę w, w normalnej grze, to i tak dalej. E, se, się, się przekonam, nie? Się przekonam, jak to właśnie działa, co to za item, karta, nie wiem, i tak dalej. Ach, dobra, gincie te piżamki, bo jest tutaj naprawdę dużo. Um, na boss rush raczej bym się nie śpieszył. E, treasure roomów nie ma, to to już właśnie powiedziałem, chyba powiedziałem. Hmm. No dobra, nieważne, już się zaczynam gubić w tym, co ja sam mówię. Tu jest kamień z X, mam nadzieję, że The Small Rock tutaj będzie. Szkoda, że nie zaczynamy z D sześć, ale to byłoby wtedy za łatwo, no. Wtedy byłoby za łatwo. Coraz częściej mi przypominacie właśnie o tych seedach i nawet piszecie mi, na jakim seedzie mam grać i jaką postacią. Ktoś mi nawet podesłał, pod, pod ostatnimi filmami ktoś mi właśnie podesłał jakiś seed i powiedział mi, że ten seed najbardziej idealnie się nadaje właśnie na... O, możesz mi coś fajnego dać. Właśnie na The Losta, nie? Żebym zagrał na tym seedzie właśnie The Lostem. Tak, tak, ja mówiłem, The Binding of Isaac będzie serią długą, bardzo długo na moim kanale. Zresztą jak widzicie, ała, coś mnie w uchu swędzi. Zresztą jak to widzicie, e, miejcie na uwadze, że dzisiaj sobie usiądę, nie wiem czy z kimś, e, czy sam, ale usiądę już do Minecrafta. Minecraft będzie serią nie taką, że Klik O B S i potem wrzucam, tylko po prostu um, będę musiał już tam coś pomontować. Więc przygotowujcie pomysły, co ja mogę odtworzyć właśnie w świecie Minecraftowym i tak dalej. Możecie mi podlecić jakieś dobre teksturpaki. Zobaczymy, jak to będzie. I cóż, i Minecraft będzie kolejną serią długo na moim kanale, a w naszym tygodniu ruszę Super Meat Boya. <laughs> Właśnie Super Meat Boya sobie ruszę. Mam nadzieję, że się wam... Cholero, dobrze, że ten nie podniosłem tego Soul Hearta, bo bym już stracił połówkę. Chociaż nawet nie wiem, czy bomba mi całe, całe nie odbiera. Dobra, przepadłeś, spawn, nie powstawaj. Okej, bo to daje jeszcze alt stab, nie? Kurde, damage mi zmniejszyło i szybkostrzelność. Aaaa! Jezusie, dostałem S M S-a. Pozwólcie, że sobie przeczytam, bo może być to bardzo ważny S M S. Czy to jest ważny S M S? Dziękuję za reklamę, spierdalać. <laughs> Wkurza mnie to, naprawdę mnie to wkurza, ile to potrafię dostać spamu na telefon. Naprawdę. Dobra, Celar. Boże, Celar, kiedy mam... Eee, to jest złe, to jest złe. Aż mam ochotę właśnie zrestartować rana, ale stwierdzam, nie, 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 nie. Szczęście wiśni, będę miał jakieś itemy, będzie fajnie. Nie. Zrestartuję, wybaczcie mi, pewnie będziecie źli, że nie zrobiłem tego do końca, ale... Nie, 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 przy takim słabym damage'u i tak ma y, słabej szybkostrzelności, to ten challenge by mi zajął milion lat, jak nie milion, jak nie ponad milion. Więc wolałem zrestartować i zacząć jeszcze raz. Mamy klucz, bardzo fajnie, świetnie, wspaniale, jeszcze lepiej. Um, rozwaliliśmy gówno, gówno się... Nie! Nie rozwalaj mi tęczowej kupci! Tęczowa kupcia może być przydatna. Dobra, chodźmy do tego bossa. Lity horn, ale tutaj są e, te cholerne ogniska. No właśnie, i tak najlepiej tutaj... Zresztą mendo pierońska. Zresztą... Nie! Nie! Wlatuj, wlatuj właśnie w to ognisko. Może pogasi je sobie. Nie! Może jeszcze kulkę wyrzucił, jeszcze troll bombę. Ale widzicie, o tak, o tak, właśnie i z takim nastawieniem to, to ja już go rozumiem. All stats up, damage up, range up, szybkostrzelność, speed up, no w ogóle wszystkie statystyki w górę. <laughs> Żeby tylko statystyki. Dobra, dobra, cieszymy się, cieszymy się bardzo. Pewnie na tamtym ranie jakbym ugrał tam dalej, pewnie też by mi się coś trafiło, bo, bo, bo wiecie, jakie mam szczęście, no, wiecie, jakie mam szczęście.
Tylko jednak to naprawdę byłaby męczarnia e, przechodzić przez to wszystko. Nawet nie przeze mnie, w sensie ja bym się męczył, ale także wy pewnie też, co po niektórzy. I tu jest kamień z X, mam podwójną bombę, ale chyba nawet nie będzie potrzebne, żeby się tam dostać. I tutaj spierdalamy! O, nie dostałem się. Dobrze, że mam podwójną. No, bomba się zwróciła, co najważniejsze, mamy Soul Heart, a to jest coś, co ja będę właśnie dążył um, właśnie w tym challenge'u, żeby mieć jakieś dobre devil e, roomy. Szkoda, że nie ma, nie miało pokoju do oka okaleczania się, Blood Donation Machine czy coś w tym stylu, bo wiadomo, ten człowiek gówno, nie? Ech, dobra, lecimy sobie dalej. Lecimy sobie dalej. Jeszcze nie mogę, nie mogę się doczekać, jak to będzie wyglądało z Minecraftem. Naprawdę się wiem, że ta seria będzie chyba najbardziej łapkowana w dół. Ale co tam, i tak zdecydowana większość ludzi, większość was po prostu chce, żebym nagrywał tego Minecrafta. Zresztą ja chcę nagrywać tego Minecrafta, zawsze chciałem nagrywać Minecrafta. I nigdy do tej gry nic nie miałem, ta gra jest bardzo fajna i bardzo, jakby to określić, wszechstronna i tyle, ile mi się uda wycisnąć z tej serii, to, to tak ta seria będzie dobra, nie? Znaczy z Minecrafta, ile mi się uda wycisnąć. Czy ty w ogóle nie byłeś odporny na wybuchy? Chyba byłeś. Z samej ciekawości by podłączył, podłożyłbym się bombę, ale... O, rozwaliłeś mi tego, ale mi jeszcze tutaj nafarmiłeś. A, pralka chodzi. Zakładam, że pewnie będzie słychać na mikrofonie, bo muszę mieć tutaj włączony. A sprawdzimy sobie tutaj, czy może być. Tak, może być. Może być, dlatego bym sobie użył itemu na spacji. Tylko, że coś... I zresztą cholero, jak ja mogę stracić połówkę serca? Hmm. Nie wiem, czy nie było, czy po prostu to coś zgałganiło, bo to leci aż za daleko. Wolałbym normalną ten. Ale chociaż to zatruwa, no to na bossu może być spoko. To na bossu może być naprawdę spoko. Okej. Gdzie ty jesteś? Dobra, moneta, lecimy sobie dalej. O, dobra, chodźmy najpierw na bossa, a mnie... Nie, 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 nie. Naładujmy sobie item, bo jak to pieprznie w bossa, to, to, to może naprawdę zadać fajne obrażenia. Ponadto jeszcze to zatruwa, nie? Ponadto to jeszcze zatruwę i to jest naprawdę spoko. Tutaj także mógłby być secret. One makes you larger. Nie chcę być wielki.
Em, dobra, jestem troszeczkę poirytowany. Dobra, weźcie mi tutaj przypadnijcie. Gnoje. Wydupcać mi stąd. Idźcie mi. Może jeszcze ci mniejsi bossowie. Ach. Będę musiał, usią- będę musiał usiąść właśnie w tym tygodniu, znaczy nie obiecuję, ale w tym tygodniu pewnie już zacznę nagrywać film, jak społeczność odblokowała Keepera i, i, i dam jeszcze tam kilka ciekawostek właśnie. Mam nadzieję, że mi ten film naprawdę bardzo fajnie wyjdzie. Byłoby spoko. Muszę bardzo dużo informacji tam zawrzeć i niektóre informacje naprawdę z bardzo głębokiej czeluści muszę sobie poszukać. Um, All Bulges. Jezusie, czy wy to widzicie? Bo patrzcie, mamy tak. Dostajemy Soul Hearta. Mamy tak. Brimstone. Mamy tak. Damage up. Mega! To był mega Devil Room. Szkoda, że jeszcze The Pact nie było, bo tak to bym dostał więcej tych Soul Heartów, ale... Okej. Okay. Algiz Resistance i The Sun. A The Sun sobie pozwolę użyć. I tutaj jest sekrecik. Mega dobrze. Naprawdę mega dobrze. Dobra, chodźmy jeszcze na arenę. No właśnie. A jestem ból, że to muszę naładować i w niektórych momentach to nie jest takie dobre. A nie ma zbyt dużo staffu. Dlatego stwierdziłem, że jednak zaryzykuję. A, wygnoję, co? A, nie, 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 nie. Moneta, w ogóle kolejna bomba. Czy to jest kamień z X-em? To nie jest kamień z X-em. Mm, sześć monet niby, ale... Red, raczej Black Candle. Bardzo spoko item, bo to mi zajmuje klątwy, daje mi Evil Lab i w ogóle dużo rzeczy fajnych. Okej, e, Soul Hearty dwa, proszę bardzo. Okej. Nie chcę być większy, nie chcę być większy, bo to mi hitboxa zwiększa. A nie chcę być bardziej podatny na strzały niż jestem, nie? Jak już to będę dążył, żeby być jak najmniejszym. Najmniejsi właśnie mają największe predyspozycje. Pięknie. Kolejne monety. Więcej kluczy. Niestety do sekretu już nie wejdziemy. A nie, to możesz Brimstone'em na dół strzelać. Kurde no.
Hej! Dobra, myślę, że raczej jak dostanę jakieś jeszcze serca, to raczej purysta zrobię, bo mam naprawdę bardzo fajny... Kurwa. <laughs> Mówisz i masz! Gra się, to się ma, tak? Gra to się ma, a, a nawet zaryzykuję. Steven, damage up. Pięknie, bo właśnie tylko damage upów mi potrzeba jeszcze, ewentualnie jakiejś jeszcze większej ilości serc, ochronę, coś w tym stylu, nie? Sami wiecie, o co chodzi, o co się rozchodzi i co jest właśnie bardzo przydatne, potrzebne i w ogóle, nie? Okej. Kocham takie areny, naprawdę bardzo kocham. Trzeba maksymalizować wszystko. De debil. Potem będziecie znowu pisali. He, znowu powiedziałeś the debil, a to był the devil. Tak, powiedziałem the debil. <laughs> Monetka. A, pewnie się jeszcze będę wracał. A, chociaż pięć monet. Ty chyba bardzo chcesz być przy mnie, co? Ty chyba bardzo chcesz być przy mnie. Tak, tak.
Answers.
Answers Visions, Algis Resistance. Algisa sobie zostawimy, The Devila sobie zostawimy. Hmm. Żadnej bomby nie ma, mam dużo hajsu. Oby był jakiś fajny item. Ajajajaj. Ja mam coś, że mi staw wyrzuca? Nie, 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 po prostu z... pomieszczenie skończyłem, nie? Cholera, te pająki. One są najgorsze właśnie. Wiśnia, masz dużo serc, przestań je tracić. Naprawdę ci bardzo dobrze idzie. A wręcz zajebiście. Okej. Pięknie! Dobra, najpierw tutaj sekrecik, super sekrecik, a quarter. W ostateczności mógłbym tutaj walnąć kamieniem, raczej postarajmy się znaleźć bombę, tak? Hajs może być bardzo, bardzo mocno przydatny potem. Tutaj przypadnijcie. A, nieważne, bomba i jest. Mam jakieś fajne itemy, Jar of Fly i to jest ten pajączek, który mi daje wizję. W sumie tak na dobrą sprawę chciałbym obydwa itemy. A quarter, trzydzieści dziewięć monet, o, to mi jeszcze tam starczy. Ale tam chyba sucharta nie było, nie? Nie, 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 nie było. A szkoda, szkoda. Bierzemy sobie to i to.
Będziemy sobie zbierali e, muchy. Tamten pająk będzie czas, czasem będzie coś robił właśnie na przeciwników. No i będzie zajebiście po prostu, nie? Przypominam jeszcze, że jeżeli ktoś, może nie jestem taki popularny, ale jeżeli ktoś będzie na Rich Tour, to pamiętajcie, że ja też tam będę w Katowicach. Jeżeli coś, to możecie podchodzić, z miłą chęcią zawsze porozmawiam. Okej. Pięknie. Przepadnij, pająku, co? Przepadnij. Lecimy sobie tutaj. Więcej hajsu to, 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 to raczej nie. Dobrze, że nie wybuchłeś. Ten ostatni tik Brimstone, Brimstone ma. Mm, podwójna bomba, zaje fantastycznie. Okej. No, i to był naprawdę ten. To jest pierwszy item Gapiego. O, Krampus. W sumie bardzo spoko. Lump of Coal. Baterię mi tutaj wrzuciłeś, pająku, tak? Tylko czy Lump of Coal w ogóle działa jakokolwiek? Chyba nie. With Darkness come power. Dobra, lecimy dalej. Naprawdę mamy bardzo niezłą predyspozycję. Kolejny item na normalny run i w ogóle. I, i, i tu jeszcze. O, pięknie. Dużo, dużo hajsu kupimy sobie. Mm. Dobra. Łohohohohoho. Mamo! Nie, mamo, przestań. Wleciałeś w pająka i pająk dał ci Kyungfuza. O, dużo serc. W ogóle naprawdę mam bardzo dużo serc. Okej. O, jeszcze mi na kamień z X-em podrzucił. Mega przyjaciel, to było mega, mega, to było mega przyjemne właśnie z twojej strony. Dobra, lecimy sobie dalej. O, chyba nawet... Zawsze mogę jeszcze wchodzić do tych sklepów, ale czy nawet czy jest jakikolwiek sens? Mogę po prostu to raszować. dwanaście minut. Ten mi znowu wyrzucił. Ty cholery jedne. Okej, lecimy sobie tutaj na górę. Tu. Tu. I tu. Okej, dobra. Wypuchamy, wy, znaczy wypuchamy, tak, wypuszczamy muszyska. Niech te muszyska sobie lecą. Jeszcze mogę wejść tutaj za połówkę. Okej. Okay. Resistance, wychodzimy sobie stąd bez, bez żadnego szwanku. Tutaj sobie podkładamy. Jezusie, trzy karty, w tym jedna Two of Clubs, tak. The Moon, The Empress. The Empress jest mega spoko. O, Magic Mushroom.
Naprawdę nie mam najmniejszych pytań. Nie mam nic. Nie, nie, ja nic więcej od życia nie chcę, naprawdę. Jeżeli mam takie mieć szczęście. I Can See Forever, czy jeszcze ten y, Super Secret możemy sobie znaleźć. Mm, bateria, no baterii nie skorzystamy. A lecimy sobie dalej. No po prostu ta karta wiedziała, wiedziała gdzie mi wyrzucić. Dała mi odpowiednią ilość bomb, żeby mógł dokonać. A... Mm, to mógłbym kupić. Tak to zrobić. Tak. Wziąć ten item. Lemon Party. I wziąć tego Soul Hearta. I ewentualnie mogę sobie kupić jeszcze Soul Hearta. No to myślę, że to jest bardzo dobry deal. Naprawdę wręcz genialny. Nie mogę chyba tego lepiej ugrać. Wiecie, zawsze mogę poczekać na walkę z bossem i dopiero wtedy... Nie, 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 nie chcę tego. I dopiero wtedy sobie użyć, bo na przykład jakby był jakiś H P up czy podwójny alt stats up, to wtedy by się to nałożyło, nie? I by mi dało jeszcze więcej, ale tutaj będę miał, no, więcej przedmiotów, nie? No na przykład teraz by mi się nie opłacało powielać tego. Devil Roomu nie mamy, więc latujemy niżej, idziemy przed siebie, nie przejmujemy się niczym. Mogę sobie najwyżej jeszcze muchy wypu- wypuścić. A tutaj sobie wejdę, bo czemu by nie? Okej. Pięknie! Dobra. Broken. Mm, za szybki i wściekły. Dosłownie, za szybki i wściekły. Nie, to ten pająk mi wyrzuca czasem coś. On ma naprawdę chyba jakieś e, dosłownie randomowe e, działania. Nie, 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 nie. Za zwykłą skrzynię mi się kompletnie nie opłaca walczyć z bossami, mimo że jestem przypakowany. Ale wolałbym nie, nie? Wolałbym nie. Nie marnować czasu. Jezusie. Aha. Jeszcze coś? Stało? A tutaj się ukryłeś, cwaniaku. Hmm. No niby Blankar, no też jest spoko, ale jakoś nie, nie jestem zainteresowany tym, więc lecimy sobie dalej. Czemu wybiliście przez moment nieśmiertelni? Range up. A na Brimstone'a to mi nic nie daje. I mamy bossa. Dobra, to lecimy po prostu na serce, mamy jak najszybciej, nie przejmujemy się niczym. Puszczamy muchy.
Mamy prawie na strzała. A bierzemy Polaroida. Demon Baby, żeby Polaroid działał. Tu same ciekawości mogę sprawdzić. Anti-Gravity Tears, Trail Tears, e, Damage i Holy Shots. Nie wiem, czy ten ostatni... Nie, to był Sticky Bombs chyba. Nie wiem, czy by, czy by się to w ogóle nakładało właśnie. A myślę, że warto. The Moon. To the Moon. Bardzo fajna gra. Polecam. Nie wiem, czy kiedyś ją nawet nie nagram. Ja wiem, już dużo youtuberów nagrywało tą gierkę i tak dalej, i, ale naprawdę mam do tej gry bardzo wielki sentyment. Two of Diamonds. Yy, tutaj lecimy. Mamy Grida. Broken On. No nie, chyba wolę to, co mam. Bo potencjalnie to, co mam, daje mi więcej. Chyba. Kurde! Dobra. Tylko głupkowato potracił serca. Okej. Chodzę tutaj. Chodzę tu. Nie. Tutaj. Coś tutaj da radę. Te muchy biją sporo. dwieście pięćdziesiąt sześć obrażeń. Musimy zobaczyć, ile zadaje mu jeden tick Brimstone'a. Podwójna mucha i zginął. No nie, nawet nie zdążę zobaczyć, no. Za szybki i wściekły. Naprawdę, za szybki. dwieście sześćdziesiąt cztery, a to dwieście pięćdziesiąt sześć tutaj. No to, to, to bardzo porównywalnie. Kocham Brimstone'a, naprawdę. Dobra, lecimy. O kurde! Ale dobrze, że go pokonałem mega szybko. Memory jeszcze staje się jeszcze mniejsze, dostałem Soul Hearta i tutaj bierzemy Soul Hearta i zeskakujemy sobie jeszcze niżej. Cóż za wspaniały run, naprawdę. Nie żałuję, że zrestartowałem, chociaż wiem, że niektórzy mogą się czepiać, że zrestartowałem, ale co tam. A, liczyłem, że coś dostanę jakieś Soul Hearty, ale chyba lekko przesadziłem, co? Okej. Ty mi naprawdę baterię wyrzucasz, gnoju. Kiedy ja nie mam żadnego itemu na spację. Takie, takie buty. Paralysis.
Okej, dziękuję mu wszystko. Judgment. A, ciebie to nie. W sumie pierwszy raz z karty Judgment wyleciał mi kluczowy żebraczek. Naprawdę. Z tego co wiem, to także może być yy, żebraczek od bomb. Ktoś mi coś tak pisał, że może być, ale ja... Patrzę, to już chyba sześćdziesiąty odcinek, a dalej jeszcze nie trafię chociażby na yy, bombowego żebraczka. Okej. O, co tutaj? Mamo! No i tyle cię było. The, the Devil Room. Może nie będę brał ten, po prostu weźmiemy. I co tutaj się udało odblokować? Eee, Barkeno. Czy to nie był Barkeno Companionship? Że mi respiło muchy i pająki? Coś w tym stylu. Dobra, to byłoby na tyle. Ja jeszcze lecę ponagrywać coś z Isaaca, zrobić jeszcze dzisiaj, na dzisiaj jeszcze jeden odcinek i na jutro jeszcze dwa odcinki. A potem siadam normalnie, na spokojnie. Znaczy nie, dla mnie to jest tak, że sobie siedzę i naprawdę uwielbiam grać jako Isaaca, uwielbiam po prostu prowadzić w takim stylu let's play. Ale potem na spokojnie sobie usiądę przy Minecrafcie, nie wiem czy z kimś, czy sam, najprawdopodobniej sam i zaczniemy tą nową serię, a w następnym tygodniu jeszcze ogarnę Super Meat Boya. Póki co, trzymajcie się ludziska, na razie, widzimy się za kilka godzin.